Cześć! Dzisiaj w ofercie Skoda Octavia RS 2.0 diesel 184 konie, 2015 rok. Samochód od pierwszego właściciela, w 100% bezwypadkowy, bezkolizyjny, nic nie odkręcane. Użyłbym słowo, że samochód jest jak nowy, ale wiem, że jest to samochód używany, więc tak nie można, ale można powiedzieć, że jest zachowany w stanie perfekcyjnym. Samochód, tak jak mówiłem, jest w wersji RS. Prawdopodobnie jest w maksymalnej wersji wyposażenia, co zaraz przejdziemy do tego. Jest w wersji kombi, 201 tysięcy kilometrów, 192 tysiące kilometrów miał ostatni serwis ASO w 2025 roku. Ja ten samochód przywiozłem parę miesięcy temu, służył mi przez chwilę jako prywatny, można sobie zobaczyć na Facebooku, jak przyjechał. Nigdzie nie był wystawiany, cały czas jeździł i pokonywał kilometry, więc został już testowany na polskich drogach. Spalanie rzędu na trasie około 5,5-5,6 litra nad polskie morze, w mieście około 7 litrów przy mojej nodze. No ja nie mam lekkiej nogi, więc trochę mi pali, ale wiem, że da się jeszcze mniej. Skrzynia automatyczna DSG. Tutaj proszę zobaczyć, opony Bridgestone, 21 rok, bardzo duża bieżnika, piękne felgi. Bardzo mi się podoba ten wzór i powiedziałbym, że jest to najładniejszy wzór, ale jeszcze są takie ala alfy telefony i one też mi się podobają bardzo, więc tutaj mam troszeczkę <laughs> mieszane uczucia, czy to, czy telefony najlepsze, ale powiedzmy, że jedne z najlepszych. Światło biksenonowe, doświetlanie zakrętów, czujniki parkowania z przód i tył, kamera cofania, podgrzewana przednia szyba, panoramiczny dach. Tutaj proszę zobaczyć. Fotochromatyczne lusterka boczne plus wsteczne. Tutaj jeszcze zobaczymy. Oczywiście samochód od spodu, zarówno jak i na elementach newralgicznych nie posiada nigdzie rdzy, nie posiada otarć, obić, uszkodzeń. Przejdziemy się do środka, to praktycznie bym powiedział, że jest jak nowy. Co tu jeszcze warto dodać tak z zewnątrz? Lekko przyciemnione oryginalnie fabrycznie przednie szyby. Cały pakiet jakby czarny, bez chromów, co dodaje tutaj bardzo dużego uroku. Proszę zobaczyć. Samochód jest lekko obniżony, posiada sprężyny obniżające, to już w Niemczech założył poprzedni właściciel i jedyny właściciel. Posiadam zdjęcia briefów. Samochód jest zarejestrowany w kraju, więc jak najbardziej można śmiało poruszać się po polskich drogach. Jest opłacony, zarejestrowany i sprzedawany na fakturę VAT marży, więc pełna jakby tutaj odpowiedzialność. Samochód posiada elektryczną klapę.
Nagłośnienie Canton. Tutaj proszę zobaczyć, szklany dach, roletka. Tutaj jest naklejka czarna załadunkowa. Tutaj oczywiście klapa zamyka, posiada system bezkluczykowy. Tutaj można, nie wiem, czy z tej strony działa. O. Elektrycznie składane lusterka, kierunkowskazy w lusterkach. Odprysków na zderzaku zarówno jak i na masce nie posiada. Bardzo dużo mocy, naprawdę dobrze to idzie. Skrzynia działa bardzo dobrze. Nie no, bardzo fajnie się jeździ, przyjemnie. Może też będę trochę nieobiektywny. Bardzo mi się podoba to auto. Więc sprowadziłem je na sprzedaż, trochę zostało. Bo naprawdę bardzo świetne, ale tak jak mówię, no czas kupować następne i następnymi jeździć. Bo trochę tych aut mam. Więc dla kogoś, kto szuka Skody Octavii RS-ki z pewną historią serwisową, na zdjęciach, na ogłoszeniu będzie wszystko dodane, no to ja serdecznie zapraszam, bo myślę, że po drugą taką ciężko, chyba że zdarzają się, nie mam pojęcia, ale 4 elektryczne szyby, nakładka karbonowa, elektryczne lusterka podgrzewane, nagłośnienie Canton. Proszę zobaczyć skórę. Ona nigdzie nawet nie jest zniszczona, pęknięta. O, proszę zobaczyć, nigdzie. Naprawdę powiedział, że oczywiście szklany dach, czarna podsufitka, tempomat tutaj, manetki, kierownicę proszę zobaczyć. No nigdzie nie ma śladów zużycia, nawet tutaj z boku proszę zobaczyć. <laughs> 201 tysięcy kilometrów. Na chwilę włączę, żeby włączyć Bluetooth. Dobrze, wyłączyłem Bluetooth, teraz go odpalimy sobie. Odpala od strzała. Tutaj duży ekran największy. Kamera wsteczna. Tutaj radyjko. Nawigacja. Telefon można podłączyć oczywiście. Tutaj teraz spalanie chwilowe, no bo jeździłem długookresowe na 4000 km, 6,1 litra, od tankowania 5,9, więc tak jak mówiłem, no ekonomiczne, polskie menu, podgrzewane fotele, podgrzewana przednia szyba, ustawianie nawigacji, profile jazdy.
DSG, ręczny jeszcze, tutaj jakby nie przyciskiem, fotochromatyczne lusterko, tutaj dach otwierany, można roletkę sobie zamknąć, proszę. Teraz jak zamkniemy do końca dach i roletkę, o, i możemy jeszcze tak i roletkę do końca, proszę. Więc tutaj jak najbardziej. Tutaj tył. Z tyłu podejrzewam, że chyba nikt nie jeździł, bo tu naprawdę no nie ma nawet <laughs> ślad z życia. Tu ma wnękę na narty. Ja osobiście uważam, że... A jeszcze tutaj pokażę. Tu ma nakładki. Proszę zobaczyć, nawet nie zniszczone. Nawet <laughs> ta guma jest tutaj oryginalna. Ja osobiście zapraszam, jeśli ktoś szuka takiego egzemplarzu, to myślę, że obojętnie przejść nie może, no. Więc ja zapraszam, pozdrawiam, cześć.